Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I dziś zapraszam was na odpakowanie grudniowego Loot Gaminga. Moi drodzy, paczuszka jest dość wysoka, jak widzicie, zobaczcie. Tak się prezentuje. Jestem ciekaw, co tu jest w środku, że to jest takie wysokie. Nie mam pojęcia, ale jak widzicie, chyba troszeczkę się zaopiekowali tą paczką, w cudzysłowie oczywiście zaopiekowali, ponieważ opakowanie jest troszeczkę poobijane, ale na szczęście plomba jest zamknięta, więc przy pomocy mieczyka do listów z Castlevanii z ostatniego Loot Gaminga odpakujmy sobie tą paczkę. Zobaczmy, co jest w środku. Okej, udało się. No i słuchajcie, otwieramy i przypominam, że grudniowy temat to kosmos. Także uwaga. Tak jest, słuchajcie, już mamy tutaj jakąś drogę mleczną czy coś. Otwieramy i już widzę, słuchajcie, na wierzchu koszulkę z Mass Effecta. Czekajcie, to odłożymy sobie tutaj. I zobaczmy koszuleczkę Mass Effect. Chciałem powiedzieć Andromeda, bo tym było promowane, ale widzę, że nie. Mass Effect Loot Gaming 2016. Zobaczmy. Wow, to jest MK? Kurczę, strasznie mała ta koszulka jak na MK. W każdym razie koszuleczka z Mass Effecta N7. Trochę to wygląda, jakby było sprane czy coś takiego, ale jest to chyba tak specjalnie zrobione. Czy jest z tyłu jakiś nadruk albo coś takiego? Zobaczmy. Nie, nie ma nic. Także słuchajcie, no czarna koszulka N7 z Mass Effecta. Fajnie. Ja Mass Effecta fanem nigdy nie byłem, nie jestem i chyba raczej nie będę, ale koszuleczka może być. Lećmy, słuchajcie, dalej. Dalej mamy plakacik, zostawimy go sobie na koniec. Zobaczymy, co tam jeszcze było w tej paczce. Kolejny element. Uuu, słuchajcie, xcom. Jakaś figureczka z X-Comu. Dobra, zobaczmy. Oczywiście jest to Loot Crate Exclusive. Dobra, zobaczmy, co to jest. Tak jest, to jest jakaś figurka z X-Comu. W X-Coma również nie grałem, to nie są moje klimaty totalnie. Dlatego nie wiem, kto to będzie. No ale w każdym razie otwórzmy, zobaczmy. To sobie odłożymy tutaj. A figureczka, no powiem wam, że wygląda dość fajnie. Dobra, udało się otworzyć. I mamy figureczkę z X-Coma. Co to jest? Jakiś pająk. Co to jest? Zobaczcie. Jak graliście w X-Coma, to napiszcie, co to takiego jest. Jakiś pająk. Patrzcie, on tak sobie może chodzić. Wykonanie jest naprawdę bardzo fajne, muszę przyznać, ale niestety w X-Coma nie grałem, więc nie wiem, co to jest. W każdym razie figureczka z X-Coma, odkładamy ją sobie na bok i lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Co to jest?
Zobaczmy. Kolejny gadżet. To jest Destiny. Ej, czy to jest szalik? Ej, to jest chyba szalik, tak mi się wydaje. Czekajcie. Tak, wydaje mi się, że to jest szalik. Zobaczcie. Tak prezentuje się tutaj. Lecimy dalej, mamy logo Destiny. I dalej mamy takie logo. Z tyłu coś jest, z tyłu nic nie ma. Słuchajcie, szaliczek z Destiny. No powiem wam, że taki troszeczkę, że tak to ujmę, dziecinny. Ale w każdym razie jest szaliczek. Mamy zimę, jest zimno jak nie wiem, więc taki szalik na pewno się przyda. Chyba to jest szalik. Jeszcze się dowiemy później, ale w każdym razie mamy kolejny element, czyli powiedzmy, że szaliczek. Odkładamy go sobie tutaj i lećmy dalej. Kolejna rzecz, słuchajcie, to przypinka oczywiście Space. Zobaczcie. To mi się trochę kojarzy z Aliens vs Predator, w sumie to Colonial Marines. Grudzień 2016. Bardzo fajna przypinka. Ok, odkładamy i lećmy dalej. Słuchajcie, jeszcze chyba nam został jeden element. Halo, to wszystko? Miał być jeszcze portal z tego co pamiętam. No nie wiem, dobra. Ratchet & Clank. Co to jest? Oczywiście licencjonowana rzecz. Wow, co to takiego? To jest chyba jakaś broń, czy coś. Jakaś replika. A nie, słuchajcie! Wow, to jest długopis. Ale bajer. Zobaczcie, myślałem, że to jest jakaś broń, replika czy coś. A to jest, proszę bardzo, długopis. Fajna rzecz w sumie. Bardzo fajnie on wygląda. Taki oto długopis. Chtrz. Z Ratchet & Clank. Okej. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tego Loot Gaminga, to wychodzi na to, że to już wszystko. Coś mi się tutaj nie zgadza, bo nie ma nic z portala. Z tego co pamiętam, z portala coś tam miało być. Zaraz sobie wywiniemy całe to pudełko, ale wcześniej jeszcze słuchajcie, plakat. Zobaczmy, czy mamy wszystko. Moment. Niech to zniknie i zajmiemy się plakatem. Ok, wszystkie gadżety zniknęły z kadru, więc możemy zająć się plakatem. I zobaczmy, czy mamy wszystkie elementy i czy coś z tym portalem mi się pomyliło, czy serio coś miało być. Uwaga, uwaga, sprawdzamy, moi drodzy. I zaczniemy sobie od samej góry. Mamy figureczkę z XCOMa. Tak to wszystko wygląda. 100% original exclusive. Dalej mamy, tak jest, słuchajcie, jest to szalik z Destiny. Były trzy różne wzory do wyboru. My mieliśmy ten trzeci. Dalej mamy koszuleczkę z Mass Effecta.
Bardzo fajnie. Następnie mamy, słuchajcie, Space Coin Pin oczywiście. Następnie mamy długopis z Ratchet & Clank, bardzo fajnie. W sumie to słuchajcie, swoją drogą, czekajcie, tutaj na pudełku ten bohater, nie wiem, czy to jest Ratchet, czy to jest Clank, chyba Ratchet, ale nie wiem, bo nie grałem, ma również tą broń. Także to ty, facet, długopis trzymasz? Nie no, oczywiście sobie żartuję, także wiadomo, o co chodzi. I słuchajcie, jeszcze tutaj mamy informację, że jest jakaś gra, kod do gry. O co chodzi? Gdzie jest ten kod? Halo? Nie mam pojęcia. I słuchajcie, jeszcze tutaj mamy Mass Effect New Earth Epic Drop. O co chodzi? One lucky winner gets the Mass Effect New Earth Epic Drop, przepraszam. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie ja nie byłem tym szczęśliwcem. I słuchajcie, chyba mi się coś pomyliło z tym portalem. Ewentualnie z portalem będzie w następnym miesiącu, to jest bardzo prawdopodobne. Także jeżeli się pomyliłem, to przepraszam i jak teraz tak myślę, to chyba serio, w następnym miesiącu będzie coś z portalem związane. W każdym razie, moi drodzy, tak wygląda plakat z tyłu. Loot Gaming, oczywiście tutaj jest w rogu napis i mamy taką oto grafikę. I cóż, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o tego Loot Gaminga. Jak widzicie, tak właśnie prezentuje się grudniowy Loot Gaming, no i jakbym go ocenił? Słuchajcie, jeżeli chodzi o Destiny, no to nie grałem, ponieważ jest to gra na PlayStation, Ratchet & Clank również. Fanem Mass Effecta nie jestem i XCOMa tym bardziej. Także jeżeli chodzi o fanowskie gadżety, że tak powiem, no to niezbyt mi się to podoba, ale jeżeli chodzi o całokształt, wykonanie i tak dalej, to naprawdę jest bardzo dobrze. Za chwilę również wywinę sobie to całe pudełko i zobaczycie, jak ono wygląda. Okej, pudełeczko zostało przeze mnie złożone, tak ono wygląda, czekajcie, jakoś tak muszę wam to lepiej pokazać, nie? Wow. Jest pudełeczko, słuchajcie, tak ono wygląda. Zobaczcie, Loot Gaming, tutaj mamy coś takiego. Z tej strony mamy Destiny, jak widzicie. Tutaj mamy chyba Ratchet & Clanka. Z tej strony Mass Effecta, więc zapewne to jest związane z XCOMem, z tego co tutaj się zorientowałem. Także tak wygląda samo pudełeczko. I słuchajcie, ja tak jak wam mówiłem, oceniam tego Loot Crate'a na takie powiedzmy no 3 na 5, jeżeli chodzi o całokształt. Nie są to złe gadżety, ale też nie trafiły jakby w mój gust. I cóż, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało, jak oceniacie tego Loot Gaminga. No i oczywiście zachęcam was do zakupu takiej właśnie paczki. Tego tematu kupić już nie możecie, ale możecie kupić temat styczniowy, a temat styczniowy to Mad Science, który był promowany Między innymi takimi grami jak najnowszy Resident Evil, chociaż pewnie będzie to ze zwykłego Residenta, ponieważ ten temat był promowany Andromedą, a dostaliśmy koszulkę ze zwykłego Mass Effecta. Dalej, promowany był jeszcze ten temat między innymi Megamanem, Psychonauts oraz właśnie Portalem, więc tutaj mi się trochę pomyliło. Także słuchajcie, Portal, Psychonauts, Megaman, najnowszy Resident Evil to są gry, które promują temat Mad Science, który jest właśnie styczniowym tematem Loot Gaminga. I cóż, moi drodzy, jeżeli chcecie sobie taką paczkę zakupić, to zachęcam Was do zerknięcia w opis. Tam znajdziecie link, z którego możecie sobie kupić takiego Loot Gaminga oraz znajdziecie również kod rabatowy. To jest chyba kod asasyn08 i ten kod upoważnia Was do zniżki o wartości 10%. Tak jak mówiłem w poprzednim unboxingu Loot Gaminga, tak też wspomnę teraz. Jeżeli kupicie jakąś paczkę z serii Loot z mojego linku, który jest w opisie, to dostanę za to kilka dolców, nie będę tutaj nic ukrywać, także serdecznie zachęcam. Tymczasem jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!